Witajcie na kanale Alfabetyczna. Mam na imię Aniela i dzisiaj Wam pokażę nową formę filmiku. Więc zaczynajmy. Ta nowa forma filmiku to jest unboxing. Przedtem tego nie robiłam na kanale moim, a dzisiaj chciałam spróbować. Dzisiaj będę Wam pokazywała komiksy, które dostałam na zakończenie roku szkolnego, bo moi rodzice uznali, że mam bardzo dobre wyniki i że mogę po prostu sobie wybrać jakąś nagrodę. Ja wybrałam właśnie komiksy. Większość z tych komiksów została, zostałam zainspirowana kanałem Tu Czytam i tam właśnie mówiono o tych komiksach, które dzisiaj tu mam. Jestem bardzo podekscytowana tą paczką i jestem ciekawa, czy w późniejszym etapie będą mi się podobały, kiedy będę je czytać. Chciałabym też bardzo podziękować rodzicom, że mi kupili te komiksy. Też chciałabym tutaj powiedzieć, że ja przedtem miałam okazję tylko dwa komiksy przeczytać i tamte dwa komiksy bardzo mi się spodobały i podobała mi się forma, w której była podana historia. No, więc uznałam, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby spróbować właśnie takiej nowej formy do czytania, którą jest komiks i książka graficzna. Nie mogę się doczekać naprawdę zobaczyć te komiksy, bo większość słyszałam bardzo dobre opinie na temat nich i chcę zobaczyć, czy mi też się tak spodobają jak innym. Dobrze? Pierwsza książka, która tu jest, to jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, dzień, w którym runął świat. No i jak sam tytuł wskazuje, opowiada o jedenastego września, kiedy właśnie był zamach terrorystyczny. Dlaczego wybrałam tą książkę? Dlatego, że przez ostatnie miesiące dużo myślałam właśnie na temat tego zamachu terrorystycznego i na temat, ile ludzi tak naprawdę zginęło tam, ile ludzi było poszkodowanych i ile ludzi straciło rodzinę. Więc dość mnie zaciekawił temat i uznałam po prostu, że taki komiks byłby dobry dla mnie.
Tutaj widzę, że opowiada o Francuzce, która odbiera tą tragedię w inny sposób niż ludzie, którzy mieszkali w Nowym Jorku tak od urodzenia. Teraz widzę tu, że ma naprawdę piękne rysunki w środku. I bardzo dobrze pokazane twarze wszystkich. Myślę, że może ten komiks mi się naprawdę spodobać. I mm, we wrześniu chcę sobie zrobić taki miesiąc, w którym będę tylko czytała komiksy. I myślę, że od tego zacznę, bo no, wygląda na bardzo fajny. Okładka mi się też bardzo podoba i z tego co wiem, ten komiks jest robiony na podstawie książki. Następna książka, którą tu widzę, to Paper Girls, tom pierwszy. Paper Girls opowiada o dziewczynach, które rozdają gazety w małym miasteczku. I tutaj widzę, że jest zupełnie inna tekstura papieru niż w tym pierwszym. Hmm, ciekawe. Też się tak błyszczy mocno pod wpływem światła. Słyszałam bardzo dobre opinie, ale też słyszałam, że może coś ci się nie spodobać, dlatego że jest bardzo charakterystyczny ten komiks i tego się boję. Lecz myślę, że kiedy będę chciała coś na przykład lekkiego do poczytania, myślę, że nie będę na- zwracała zbytnio uwagi na to, że tam większość rzeczy nie ma sensu. Długo zastanawiałam się, bo przedtem moja mama też zamawiała różne książki i już przedtem myślałam, czy nie poprosić o ten komiks, no ale trochę się go bałam, jak już to mówiłam. O, tylko chciałabym jeszcze wspomnieć, że ma bardzo ładną okładkę z takim pięknym tłem. Co jest następne? Heartstopper, tom pierwszy, chłopak spotyka chłopaka. Hmm. O mój bo-, o wow. Ja nie wiedziałam, że ten komiks jest czarno-biały. Ym, ciekawe. Bo widziałam to, to na Kindlu i tam było czarno-białe, ale myślałam, że po prostu mój Kindle wsz-, wszystkie obrazki pokazuje czarno-białe, nieważne jaki jest oryginał. I myślałam, że po prostu to Kindle tak to zrobił. A jednak nie. Okazuje się, że To jest naprawdę czarno-białe. Hmm. Ciekawe. Chyba niedawno została wydana czwarta część tego komiksu i bardzo du- dużo ludzi mówi, że, że to jest bardzo słodka historia, taka fajna. A ja się trochę tego boję, dlatego że zaczęłam oglądać serial na Netflixie i no to nie było coś jakby dla mnie słodkiego. Mi się to ciężko oglądało, bo tam są poruszone takie sprawy prześladowania gejów i różnych rzeczy, takich bardzo nieprzyjemnych. I ciężko mi się po prostu to oglądało. I boję się, że tak samo będzie z tym komiksem, więc mam nadzieję, że po prostu jak całe przeczytam, to jednak uznam, że to nie było takie złe. No, jestem ciekawa. Ale naprawdę, ja myślałam, że to będzie miało, Heartstopper będzie miał podobne rysunki do tego komiksu jedenastego września, a ma zupełnie inne. No i też nie takie kolorowe. Kolejna książka to jest Miki i Kraina Pradawnych i to jest nowe wydanie. To jest nowa seria o Mikim. Została wydana właśnie z takim bardzo dużym. Bardzo ładna okładka, od razu muszę powiedzieć. Bardzo dużo szczegółów i detali. No, też w środku wygląda bardzo kolorowo i z dużą ilością detali. Ale muszę przyznać, że ma mało tekstu. Głównie to ma obrazki. No ale się nie dziwię, bo jednak myszka Miki to i myszka Mini i ogólnie wszyscy ich przyjaciele to są bardziej dla dzieci, które jeszcze tak dobrze nie umieją czytać. Ym, tak. <laughs> Ja czytałam stare komiksy, stary komiks Gigant na temat przygód Mikiego i jego przyjaciół. I też oglądałam stare kreskówki, które mi się bardzo podobały. I jestem po prostu ciekawa takiej nowszej wersji tego, takiego klasyka Disneya. No, a sam komiks opowiada o Mikim w krainie pradawnych, który ma tam swoją pracę, ma tam swój dom, no i też ma problemy z relacją mysz, z relacją myszki Mini do niego. Ciekawe. I teraz chciałabym tylko wspomnieć Że mama tu też kupiła sobie książkę Ra- napisaną przez Radka Rak. Agla. Tak, tylko pokażę. Ja nie wiem, o czym tu jest, więc nie będę za dużo mówić. Teraz czytam Nevermoor. Jestem na sto szesnastej stronie. Na razie jest spoko. No i to by było na tyle w tym filmiku. Czekajcie na filmik, kiedy będę, pokaz- będę mówiła, czy mi się te wszystkie książki podobały. No i chcę zobaczyć z szczególnością z Heartstopperem, czy mi się spodoba. No, powiedzcie, czy podoba Wam się taka forma filmiku właśnie z unboxingiem i pokazywaniem książek w środku. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w następnym. Pa!